Witam z tej strony Bartek Urbaniak. Dzisiaj będziemy zwiedzać bunkry na naszym kanale i zapraszam do... To jest jakiś bunkier, nie wiem, niemiecki jest.
Mały.
Mało miejsca tam jest, ale to był taki podstawowy. Taki do ochrony tylko. Do strony i to. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, piszcie propozycje w komentarzu. A przypnę wam serduszko i, za, no i zapraszam do środka.
Czekaj, czekaj, ja muszę tu latarkę wyciągnąć.
Tak, ja swoje nagram jeszcze.
Czekaj, ja też. <laughs> Tak, weszły, kurwa.
<laughs>
Bez latarki, bez na chuja.
Słuchajcie, patrzcie. Tutaj jak byli ostatnio, to znaleźli czaszkę. Ale tu nie ma, tu jest, zobaczcie, pentagram.
To jest miejsce satanistów.
Tutaj było kiedyś ognisko. I to tak wygląda wszystko.
Może wam pokazać, że tutaj są takie spalone kości dosyć mocno, takie już podgniłe. One kiedyś inaczej wyglądały, bo tutaj dosyć często nawet jesteśmy. A jeszcze nie było okazji, żeby nagrać nic.
No i tutaj znowu takie same pomieszczenia jak tam.
No tutaj niedługo wejdziemy.
No i co, tak to wszystko wygląda tutaj. Jak widzicie. Dobra, słuchajcie, wychodzimy z tego bunkru, idziemy do
Dobra, wychodzimy już z tego.
Poświeć mi tą latarką.
następnego. Słuchajcie, jesteśmy już przy kolejnym bunkrze. Będziemy teraz wbijać. Zobaczcie, jak on tutaj wygląda. Tu światło daje, sorry, ale słońce mocno świeci. No, jakieś wejście profesjonalne.
Hardkory się czołgają.
Hardcore, hardcore się tam wczołgają. Idziemy, to jest porządniejsze wejście chyba.
Właśnie spodnie. Ja nie wziąłem.
Tu jakieś do strzelania okienka. Naprawdę profesjonalnie to jest. Eee, zobaczcie, jak to wygląda jeszcze z tej strony. Wbijamy do środka i zobaczcie, włazimy.
Jest on całkiem duży.
To potwierdzę.
A, to wygląda tak jak tamten. A nie, bo tam jest większy.
Ale jest większy. I tam masz pomieszczenia oficerskie chyba.
Ej, zobaczcie, to jest trochę inaczej.
Idziemy zobaczyć, moi drodzy, co tutaj będzie pomieszczenia oficerskie.
Tu tak wszystko wygląda znowu takie same jakby sufit. Takie paski.
I uwaga, nie ma, nie ma niestety pomieszczeń oficerskich.
Się łóżko stare, kurde, nie wiem.
Tylko tutaj są dla piechoty.
Co to jest?
Nie są dla piechoty, tylko a myślałem, że tam będą pomieszczenia oficerskie.
No, E N M osiemnaście zero sześć tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem.
To jest stare.
A kurde, profesjonalnie.
Tu przejdziemy to całe.
Jeśli to nie jest jakaś ściema, no to graficiarze już długo istnieją.
Zobaczcie. Tu jakieś takie haki na ścianach, od drzwi pewnie, żeby zablokować.
Jak się zesrałem tego. <laughs> Myślałem, że ktoś tu
Tutaj słaby światło świeci,
Jo,
stoi.
ale kurde.
patrzcie na to. Co?
Wow, co to jest?
Ktoś tu śpi.
Tu znowu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem.
Ej.
Coś tu mieszka, coś tu mieszka.
Śmieszka.
Coś tu mieszka. No, coś tu mieszka.
I nagle ktoś przychodzi.
To byłoby jaja.
Tej łybaki jest taka sama książka byli.
Ura. I tutaj znowu takie same pomieszczenie, zobaczcie, tutaj jakby takie metalowe te już widać na suficie zbrojenia, to się nazywa.
Zbrojenia.
Tam przez okno widać już dwór.
Tu mamy y, ostatnie pomieszczenie z tego całego bunkra.
No i co? Idziemy zaraz
Resztki po takim jakby...
do kolejnego bunkru. Słuchajcie, przypominamy wam, że na czterdzieści pięć subskrypcji wchodzimy do Fortu pierwszego, gdzie może znajdować się amunicja, a na pięćdziesiąt subów lecimy do elektrociepłowni w Poznaniu, także e, nie zapomnijcie dać naprawdę subskrypcji, bo szykują się ciekawe materiały specjalnie dla was. Na Forcie pierwszym możemy nawet i ryzykować życie, żeby tam wejść, bo jest taka mocna przepaść tam, bo byliśmy tam wczoraj.
Bo ja nie wiem, to
No, także co, idziemy do następnego bunkru. Słuchajcie, Albert przed chwilą szedł do tego bunkru, ale to stanął tam i zobaczył szczątki ryby zdychającej, dlatego nie nagrywaliśmy e, dla was tego na kanał, e, bo stwierdziliśmy, że może nam YouTube to po prostu ten film po prostu jak zwy-, nadzwyczajnie usunąć. No także co, dziękujemy wam za ten film, e, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek na tym kanale, aby nie ominąć oczywiście żadnych nowości. No i co? Przypominam, na czterdzieści pięć subów lecimy do Fortu pierwszego, gdzie prawdopodobnie jest amunicja, a na pięćdziesiąt subskrypcji lecimy do opuszczonej elektrowni. Także dwa ciekawe odcinki się szykują, mamy czterdzieści subów, także na spokojnie. Wbijajcie subskrypcję. Tym więcej subskrypcji, tym więcej odcinków. Dzięki, siema.